N62A 101. Z Przemyśla Głównego do Tarnowa.
Witam serdecznie.
Tu jest De RiX 1002 ze mną.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich subskrybentów.
No.
I jedzie pociąg towarowy.
Tak. E6ACT AB 040 z cysternami. To jest tył wagony towarowe węglarki, a tam daleko z przodu jest ET22.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich użytkowników kanału oraz kanały. Pawczes Games, Marek Kołda,
De RiX 1002,
1002,
Thomas and Friends,
Seba VHS, ten drugi kanał, drugi Marka, czyli
czyli miłośnik transportu z Tarnowa i Pawczes Games.
Tarnowa oraz Pawczes Games.
To wszystkich innych.
Do Rzeszowa?
Tak. Dobra. EP09 i EN i EU 160. EP09 044 i EU 160 028.
Mijanka. Wow.
Jedzie i w tle nagrywam.
Tamten jedzie właśnie.
Tak. Do Poznania.
A nie widać nic. Ten jedzie.
A widać, bo przez szybę chociaż trochę. O.
Ten pojechał i teraz będzie ten jechał. No. No ja.
Ten jedzie do Przemyśla.
No.
Konduktorzy stoją, ponieważ czekają na odjazd.
No.
O! Zaraz będzie odjazd tych pociągów.
Zasubskrybujcie Seragera, by nie przegapić kolejnych odcinków.
No, zasubskrybujcie mój kanał Mati Serager, żeby nie przegapić kolejnych filmów na bieżąco.
I Matejko odjeżdża do Przemyśla.
Tak, ze Szczecina.
O!
Tak.
To stare są te.
Tak, wagony węglarki.
Jakie roczniki to są?
Kurczę.
Nie jest chyba napisany rocznik. 19?
To chyba remont.
Tak?
To znaczy naprawa. I odjeżdża ET22 z węglarkami.